Chcieliśmy połączyć misję, którą mamy przed sobą, czyli po pierwsze kształtowanie rynku pracy, a po drugie umożliwienie też ludziom spędzenia wolnego czasu w taki sposób, w jaki chcą, czyli właśnie na przykład podczas uczestnictwa w meczach. No i tak myśleliśmy sobie, że my możemy dać pracę ludziom, a państwo po prostu fajną rozrywkę. No i dlatego podpisaliśmy też umowę.
Chcielibyśmy, aby nasza współpraca polegała na tym, żeby no, proponować oferty pracy, realne oferty pracy kibicom, gdzieś też właśnie tej społeczności przy szkółkach piłkarskich, przy takiej komunikacji z kibicami takiej pośredniej. Będziemy mogli ich zachęcić do tego, żeby uaktywnili się zawodowo lub znaleźli lepszą pracę.
Fakt podjęcia współpracy z firmą Randstad cieszy mnie osobiście z dwóch powodów. Po pierwsze, oczywiście wymiar finansowy, czyli zaangażowanie tutaj sponsoringowe w klub biznesu, a z drugiej strony fakt, że w pewien sposób przecieramy tutaj szlaki, ponieważ firma HR-owa dotąd nie była obecna przy piłce nożnej. Wykonaliśmy analizę sponsoringową przy klubach piłkarskich w Polsce i dotąd żadna firma właśnie z zakresu HR-u i poszukiwania pracowników nie była zaangażowana. Cieszy to przede wszystkim z tego tytułu, że jest to nowy kierunek. Myślę, że inne firmy również będą tym kierunkiem podążać. No i mam nadzieję, że to nie koniec tych innowacji w naszym sponsoringu klubowym. Współpraca opiera się oczywiście na pokazaniu brandu Randstad, który jest tutaj bardzo regionalnie silny, ale również stworzeniem oferty pracy dla naszych kibiców i myślę, że tutaj będzie to dodatkowa korzyść właśnie dla osób, które są u nas na trybunach.